Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu doskonałą książkę, jaką ostatnio udało mi się nabyć. Książkę mojego ulubionego autora, jeśli chodzi o akwarystykę, pan doktor Hubert Ziętek. Ryby żyworodne w akwarium. Prawie czterysta pięćdziesiąt, nawet ponad czterysta pięćdziesiąt stron poświęconych właśnie tej rodzinie ryb. Ryb, które w naszych akwariach, w naszej przygodzie z akwarystyką na pewno odcisnęły piętno. Każdy gdzieś tam kiedyś zaczynał od popularnych gupików, mieczyków, molinezji, więc te ryby na pewno u każdego mają honorowe miejsce, jeśli chodzi o akwarystykę. Myślę, że niektórzy są wierni tym rybom po dzień dzisiejszy, nawet jeżeli mają kilkadziesiąt lat stażu. Natomiast książka jest poświęcona tylko i wyłącznie rybom żyworodnym, żywom, rybom jajożyworodnym w sposób bardzo przystępny, a jednocześnie naukowy. Przedstawia bardzo, bardzo liczne gatunki tych ryb, ryb, których, których nawet niekiedy się nie słyszało, ryb, które w handlu są bardzo, bardzo trudno dostępne i tak naprawdę tylko w jakichś organizacjach, kołach zainteresowań, stowarzyszeniach zrzeszających miłośników tych ryb można takie ryby nabyć, często sprowadzając je gdzieś z zagranicy od hodowców właśnie zagranicznych. No ale tutaj jest szereg, szereg tych gatunków wymieniony. Od tych bardzo popularnych po ryby naprawdę ekstremalnie rzadkie, ryby zagrożone wyginięciem. Tak jak powiedziałem, jest to książka może nie dla początkujących, bo nie mamy tutaj rozdziałów, jak tam zakładać akwarium, do czego służy filtr i tak dalej, ale już dla akwarystów średnio zaawansowanych i zaawansowanych myślę, że każdy już taki akwarysta znajdzie tutaj coś dla siebie.
Książka na taki jednorazowy wydatek może tania nie jest, bo sto trzydzieści dziewięć złotych zapłaciłem, ale w przeliczeniu załóżmy na rok czasu, no to wychodzi nieco ponad dziesięć złotych na miesiąc. A myślę, że warto. Ja jestem takim tradycjonalistą i naprawdę bardzo lubię mm, szukać informacji właśnie w literaturze, w książkach, wertować książki. Oczywiście jest dzisiaj internet. Internet jest fajną sprawą, tylko trzeba mieć na uwadze to, że w internecie jest masa syfu, masa informacji błędnych, wprowadzających w błąd, a masa jakichś takich um, fałszywych, niesprawdzonych e, informacji udzielanych przez osoby niekompetentne, osoby, które same wiedzy nie mają za bardzo w zakresie. Natomiast um, takie pozycje jak e, właśnie ta książka, no to jest wiedza rzetelna, wiedza sprawdzona. Pan e, Ziętek to jest akwarysta z krwi i kości, miłośnik przyrody, doktor, doktor nauk e, przyrodniczych, ichtiolog. No, darzę go specjalnym sentymentem, dlatego że wychował się na tych samych sklepach akwarystycznych, co i ja w Warszawie. No, jest parę lat starszy ode mnie, ale, ale, ale historia początków naszej akwarystyki no, opierała się o te same punkty, dlatego no, też jest taka dla mnie to podróż sentymentalna, gdy pan Ziętek gdzieś tam wspomina o jakichś tam historiach z początków akwarystyki. No, natomiast książka, no, pochłonąłem ją naprawdę, nie mogłem się od niej oderwać. Naprawdę każdy gatunek opisany na kilku stronach. To nie jest tak, że zdjęcie i pobieżny jakiś opis gatunku. Ja może tu uda mi się otworzyć. No, jest wydane na <clears throat> kredowym papierze, ilustracje. No, no i właśnie żywienie, warunki chowu, wychów młodych, rozród. No wszystko jest tutaj po prostu w przypadku każdego gatunku wyszczególnione, opisane. Um, mamy naprawdę szereg ciekawych informacji, informacji takich, um, powiedziałbym, encyklopedycznych, ale informacji wzbogaconych o prywatne doświadczenia pana Ziętka, jak i prywatne doświadczenia hodowców, jakieś, jakieś podpowiedzi, jakieś właśnie wskazówki właśnie dotyczące każdego gatunku z osobna, nie tak ogólnikowo. A dlatego książka naprawdę warta polecenia. Jeżeli ktoś jest z Warszawy lub okolic, to książkę można nabyć tylko i wyłącznie w Księgarni Naukowej imienia Bolesława Prusa w Warszawie na Krakowskim Przedmieściu. Pozostałych możliwości to tylko zakup drogą internetową i warto się pośpieszyć, bo no niestety książki pana Ziętka są wydawane w bardzo małym nakładzie i potem już ciężko taką książkę dostać, kiedy, kiedy już zostaną wszystkie egzemplarze wykupione, to naprawdę te książki no, są trudne, trudne do zdobycia. Natomiast e, polecam, przeczytałem od dechy do dechy. No jestem książką zachwycony, zbieram praktycznie wszystkie książki pana Ziętka i powiem tak, że wychowałem się na książce Hansa Freya Domowe Akwarium. I to był taki mój święty graal, ale no w tych czasach teraz nowożytnych to właśnie książki pana Ziętka są takimi, uważam, najlepszymi książkami z dziedziny akwarystyki, jakie są obecnie dostępne na rynku. No a tu mamy naprawdę grubą bukwę poświęconą jednej rodzinie ryb i, i tu jest naprawdę bogato, bogato to wszystko rzetelnie, naukowo opisane i jednocześnie językiem bardzo przystępnym, zrozumiałym. Um, także, także gorąco, gorąco polecam um, zakup tej książki. Dziękuję.